Dobra, poro- porozmawiajmy jak mężczyźni. Ty masz cheaty chyba, nie?
Kurde.
Tak mi się wydaje. Czy chciałbyś dostać admina na moim serwerze A C M C kropka P L? To dobrze trafiłeś, ponieważ możesz go zdobyć. Ponieważ widzowie, jesteśmy sobie na moim serwerze A C M C kropka P L i jak wiecie, jest tutaj tryb admin S M P, na którym każdy z was posiada admina, tak jest. Poczuj się jak admin, więc widzowie, oczywiście wbijamy sobie na trybik i widzowie, przy pierwszym wyjściu macie do wyboru albo zostać adminem, albo cheaterem, widzowie. I widzowie, ja sobie wybiorę oczywiście admina, mamy tutaj różne umiejętności, które tutaj są po prawo na dole, jak widzicie. Ja w ogóle jestem dalej łysy, ponieważ Kubalonka no nie, nie pozwolił mi oficjalnie oddać mojej fryzury, ale w porządku. I widzowie, jako admini mamy różne rzeczy, na przykład game moda. Uwaga, włączę sobie game moda. Uwaga, pyk, włączyłem game moda i pyk, patrzcie, mam game moda, normalnie sobie latam i możemy sobie coś z niego zabrać. Ja sobie wezmę na przykład, o, koksy, pięknie, pyk, oczywiście koksy mam zabrane, pięknie, ale widzowie, w dzisiejszym odcinku nie będziemy robić tylko tego, że będę wam tylko pokazywał, ponieważ widzowie, są tutaj też cheaterzy, którzy mają swoje jakieś umiejętności i widzowie, ja dzisiaj będę chciał trochę potrolować ludzi, ponieważ będę mówił, że ej, stary, ty jesteś cheaterem, ty powinieneś dostać bana, ale powiecie, Quafku, kogo ty będziesz brał? A widzowie, ponieważ w umiejętnościach powiem wam tak, że mamy tutaj teleportację do e, gracza z przeciwną klasą. Tak jest, więc automatycznie widzowie, jeżeli to kliknę, tepniemy się do gracza z klasą cheater, widzowie. Więc oczywiście ja teraz idę sobie na losowe kordy na moim game modzie jeden ad z admina i widzowie, teraz, uwaga, klikam sobie e, umiejętności i oczywiście teleportacja do losowego gracza i wow, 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 ej, stop, stop, nie! O, czemu ten cheater zabija jakiegoś admina? Patrzcie, Zuza jest adminem. Dobra, stój, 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 stój. Dobra, widzowie, patrzcie, jest tutaj Xero sześć sześć sześć. I jego, jego kolega, Kurczak trzy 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 jeden. trzy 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 jeden. O nie, on nie ma oczy Herobrine'a, widzowie. Dobra, nie, trzeba mu napisać, jesteś sprawdzany. Powiemy mu, widzowie, że ma cheaty, widzowie. Dobra, czy oni sobie nabijają serduszka, czy co? Dobra, Xero sześć sześć sześć, uwaga, napiszę Xero sześć sześć sześć. Jesteś sprawdzany. Dobra, widzowie, zobaczymy, co powie na to, że on jest sprawdzany. Tu w ogóle oni mają jakąś bazę swoją. <gasps> Dobra, zobaczmy, co to jest za baza. Uwaga, sprawdźmy ich bazę. Wow, jakiś domeczek w sumie w porządku. I uwaga, zobaczmy sobie, co on odpisze na to, że kazaliśmy mu podać Discorda. Uwaga, czy on napisze, nie, nie podam, chcę bana, czy co? Widzowie, może się przyzna do, do tego. E, kur-, czemu Kurczak odpisuje, a nie ten Xero? Dobra, czekaj. Quafku, za co on? <laughs> Ej, dobra, nie, ja muszę tutaj oczywiście wziąć od tego, tego Discorda, widzowie, i widzimy się, oni już normalnie płaczą, że ja nie chcę być, ja nie chcę być sprawdzany. Nie no, musisz być sprawdzony. I zobaczymy, widzowie, nieprawda, co? Czyli on nie mówi, że nie ma cheatów. Dobra, napiszę, okej. No, czekaj, weźmy go tutaj, widzowie, zbuduję mu tutaj platformę z Bedrocka i napiszmy mu, żeby podał tego Discorda, kurde, bo już nie mogę, co nie? Dobra, to my tutaj zobaczymy się za chwilę, jak poda Discorda. Halo, jesteście?
No jestem.
Eee,
Ej. O kurna, nie, nie, proszę, proszę nie bij.
Co, co się dzieje? Jesteście sprawdzani, czy to Xeros jest? Nie, z kim ja rozmawiam teraz? Wy jesteście...
Ze mną i moją siostrą.
Czyli z... A, Ciasto dwa i Zuza, tak?
Tak, Zuza, coś tam kotek.
Zuza, odezwij się.
No, jestem.
Ja jestem twoim fanem, chłop.
Co wy robicie? Dobra, da, co ten typek was napadł? zero sześć sześć sześć?
Nie, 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 nie. I po prostu teraz się na mnie wkurzają, bo ten zabił moją siostrę i tak teraz to jest mój największy wróg.
Dobra, a gdzie jest ten, twoja siostra?
Moja siostra, poczekaj, Zuzia, tepi, tepaj, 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 tepaj teraz.
E, Ja jestem, ja jestem w sumie nie, ja w sumie nie wiem, gdzie jestem. W ogóle nie wiem, co zrobiłam.
Mm, może cię zabili. Dobra, mam pytanie, czy wy... Dobra, nie, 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 nie. Ja muszę was tutaj zabrać w jedno miejsce. Cześć, Zuzia, jaki ty masz nick?
Nie <laughs> pamiętam, bo to jest moje stare konto.
Zuzia jeden dwa trzy cztery yy, kot.
A dobra.
O, to ty, nie? Dobra, Zuzia, cześć.
No.
Jesteś adminem, powiedz mi, bo...
Jezu.
O, dobra. I teraz jest jeszcze, czekaj, twój brat, jak, jaki ma nick?
No.
To jest yy, ciasto dwa, dobra. Yy, mam do was pytanie.
Tak.
No.
No.
Dobra, wy jesteście rodzeństwem, tak? Dobra, yy, Zuzia Kot, powiedz mi szczerze, czy ciasto dwa, czyli twój brat, używa cheatów?
Tak, no. Nie.
Jak ja nie to jest? Ja nigdy ten.
Co?
Nie, ja po prostu w- mogę wejść na moje drugie konto, ale Quafku, masz moje i ty mi, mi przechowasz?
Ale nie, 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 nie będę przychodzi, przychował ci itemów, czekaj. Sio- niech twoja siostra powie, czy masz cheaty. Zuzia, on ma cheaty czy nie?
Nie wiem, ja w ogóle pierwszy raz z nim gram.
Aha, dobra, okej, czyli ciasto... Wy macie w ogóle bardzo podobny głos, wiecie?
Nie, mów do mnie Miki, mów do mnie Miki, bo mogę wejść na moje główne konto, ale chcę, aby ktoś mi przytrzymał i bo tam mam jedno serce.
Dobra, nie, moim zdaniem ty jesteś cheaterem. Słyszałem, że kopiujesz itemy, ukośnik kopiuj i takie inne rzeczy, co nie?
No kopiuję tylko dla kasy, żeby móc sobie coś tam kupić.
No ale to oszukujesz, tak?
No dobra, możesz mnie zabić, ale...
Nie, no nie, Zuzia niech zdecyduje, czy mam cię zbanować.
Nie wiem.
Dobra, nie.
Tak, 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 tak.
Musisz udostępnić... Musisz udostępnić... Tak, tak, tak. Musisz udostępnić swój ekran teraz. Ym, ciast...
Ale Zuzia czy ja?
Ty, ty, ty. Zostawmy Zuzię na razie. Ty musisz udostępnić ekran, bo ty jesteś cheaterem. Ja cię normalnie z Zuzią sprawdzam, bo jesteśmy adminami, nie?
No dobra, spoko.
Zuzia jest adminem, więc... A, Zuzia, patrz, masz jeszcze prezent ode mnie.
Spoko.
Trzymaj, let's go, Bedrock. Dawaj.
O, ku- ale mam...
Ale to
Ej,
I trzymaj
jest.
a...
jeszcze to, Zuzia. Zuzia, dla ciebie takie bloki.
O kurna, zapomniałem, że lucky bloki. O co dzisiaj? O.
Dobra, ej, ty się nie ciesz, tylko...
Ej, Quafku, masz, aby ci nie było zimno w stopy, masz.
Co? Ej, ty mnie hejtujesz.
Masz buty. Nie, aby ci nie było zimno w stopy teraz.
No ale ja mam buty w skinie. Nie, dobra, to było straszne, bo co, bo jestem łysy, tak? Dlatego.
Ale nie, mi chodzi, że... Aha, czyli ja nie wiedziałem. No sorry, sorry, bo ja jestem taki...
Nie, no dobra, dobra.
Ja, ja jestem młody na razie.
Dobra, jesteś młody, w porządku, dobra, okej, ja chcę zobaczyć.
Coś to jestem... Jak ty, jak ty masz ileś, jak ty masz z dwadzieścia ileś lat lub trzydzieści, to co?
Tak, pięćdziesiąt lat mam, no, pięćdziesiąt lat, oczywiście, od razu, no.
Co się...
Dobra, stary, weź mi pokaż, czy na pewno nie masz cheatów. Hm.
No patrz, mogę wszystkie te. Y, od y, Q.
Ale ja nie widzę, ale ja nie widzę, stary, czekaj, ja nie widzę, czy ty klikasz.
Q, W, T.
Musisz udostępnić mi twój pulpit, nie tylko Minecrafta, wiesz? Bo tak to nie widzę.
O nie, dobra, to, to ja tego nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Musisz zrobić, no, żeby...
To... Y, to jest za... To ty też, mo, możemy tak się mówić.
No. Że ja pokażę mój ekran, a ty twój.
Mogę, mogę, no, mogę ci tak poka- mogę ci pokazać, bo ja się trochę boję, że, że ty, ty możesz mieć modulator i ty nie, nie musisz być quafku, ale trochę też myślę, że jesteś quafku.
Nie no, ja jestem... Nie, ja jestem quafku na luzie. No, jak mogę mieć modulator i być na moim głównym koncie w Minecrafcie? No co ty? Nie, no co ty?
No też to jest pytanie, ale dobra.
Nie, spokojnie, możesz udostępnić tylko, żebym widział pulpit, ale możesz mieć Minecrafta odpalonego, bo mi tam...
Nie no, no mogę ci tylko kamerkę pokazać, ale za bardzo to nie.
No to dobra, pokaż kamerką.
Ty też pokaż swoją kamerkę. Ty pierwszy, bo ja się trochę boję, ja się trochę boję, ty pierwszy.
Ale co, mam kamerkę odpalić?
Tak, pokaż kamerkę, jak wyglądasz, bo ja muszę wierzy- wierzyć, że ty jesteś quafku.
No nie wierzę, ty chcesz zobaczyć, jak ja wyglądam. No,
Nie, ja, ja muszę mieć pewność na sto procent.
no dobra, okej, udostępniać, ale to jest, stary, powalone się robi, ty. No dobra, okej.
Dobra, to, to na trzy cztery, ja też pokażę.
Kamerkę?
Tak.
Dobra, okej, trzy, cztery.
cztery, dobra.
O kurde!
Klikam.
Czemu mi się nie włączyło ten? O dobra, siema!
Bez kitu.
Czekaj, stary, czekaj. Widzę cię, czekaj, tylko...
Siema.
Mm, kurde, ja nap- naprawdę mam kamerkę, ty też masz kamerkę.
Siema, no.
Kurde, stary! Poczekaj! Wiem, że jesteś cheaterem, ale nie! Czekaj, kurde, dobra.
Nie, no dobra. Mogę pójść na moje drugie konto Migi T V zero, to jest moje tylko drugie, bo nie chci-, bo tam nie mogłem zmienić rangi po prostu, bo, nie, bo miałem jedno serce i się boję na tamtym grać, że dostanę bana.
Nie, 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 spoko, spoko. O dobra, dobra, już ci... Czekaj, czekaj, pokażę ci... Nie, spoko, czekaj, tylko ja chcę ten...
Dlatego na tamtym nie gram. Bo tam mam jedno serce tylko.
Dobrze.
Wydałem na totem, bo byłem... Myślałem, że to mi nie zmarnuje, a to jest dziwne trochę dla mnie.
Spokojnie. Kurde, ja też bym ci odpalił kamerkę. Dobra, czekaj chwilkę, stary. O, siema, jestem ja, siemano!
No nie wiem, po prostu sobie chuj. Mogę... Poczekaj.
Elo! Siema, stary! Je, ale wiesz, że... Dobra, poro, porozmawiajmy jak mężczyźni. Ja założę zegarek. I dobra, ty masz...
No.
Ty masz cheaty chyba, nie?
Kurde.
Tak mi się wydaje.
Nie no, nie mam cheatów. Tylko po prostu to jest tylko taka ranga przecież.
Ale wiesz co?
Wszyscy mają tu cheaty, można powiedzieć.
Ja, twoja siostra ma admina, a ty masz cheaty. Jak ty chcesz? Co ty, co ty chcesz robić, stary? Ja, dlaczego?
Nie no, mogę wyjść z tego konta, bo na głównym to się trochę boję grać, że po prostu spadnę z jakiejś wysokości i już umieram i już dostaję bana, bo mam jedno serce. Dlatego stworzyłem sobie nowe konto i dodaję serce i tylko to. No bo wszyscy mają tu, nie wiem, przykładowo więcej jak jedno serce. No to, to ja się stresuję grać na moim głównym koncie.
Rozumiem, rozumiem, dobrze. Jesteś, jesteś rozgadany, ale dobra. Zróbmy tak, stary. No możesz mi, musisz mi pokazać twój, yy, no pulpit serio, w sensie, żebym widział, czy masz pli- w plikach gry jakieś cheaty, nie? Bo wiesz, możesz być hakerem, nie? I możesz, wiesz.
A może dać trochę niżej kamerkę, żeby twarz było widać?
Ja mam dopiero dziewięć lat. Ja mam dopiero dziewięć lat. Jak mam mieć cheaty, powiedz?
No nie wiem, no, no co? No to nie jest nic, nie to...
Dobra, dobra. Ja, ja nie wiem, jak to się robi po pierwsze.
Eee...
A, pulpit, dobra. Dobra, tylko wyjdę z Minecrafta, bo się trochę boję, że ktoś mnie walnie i zabije.
O, no to już jest podejrzane, że wychodzisz z Minecrafta, ale w porządku, dobra, ja tutaj widzę. Ej, co ty masz za serwery?
Spoko, mogę, mogę.
Co to za brzydkie serwery, stary?
No co?
A C M C, top jeden.
Nie, po prostu... Na, najba, naj, nie, no po prostu gram na niektórych serwerach i mam kilka swoich, ale one mi nie odpalają chwilowo.
Okej, okej.
Dlatego gram na różnych.
Dobra, w porządku. Czyli mam ci mówić Miki. Tak? No dobra.
No, no. Sobie na pulpit wchodzę.
No dobra, dobra. A, a jak to się stało, że ty z swoją siostrą grasz na A C M C, co?
Na pulpita już wchodzę.
Zuzia, jak to się stało?
Nie, dopiero ją jakoś załączyłem dzisiaj, bo wczoraj dopiero grałem na ciasto.
Nie wiem. Nie, bo on, bo on wczoraj jakby grał jak, ze swoimi jakimiś kolegami.
Uff. A.
No i
No ty mi co... Nie no, no i co teraz mam? Poczekaj, teraz udostępnię ci ekran na tym.
Ale, a, nie, ekran, no nie Minecrafta, tylko ekran.
Udostępnię ci ekran teraz na tym. Na pulpicie, no. No masz, no.
Spoko, spoko. O, dobra, muszę sprawdzić, czy nie, czy nie jesteś cheaterem, nie?
No i co?
O kurde, co ty mi, co ty mi tutaj?
Co teraz mam robić? No, co teraz mam?
Jakie zdalne połączenie? Co ty żeś mi udostępnił, stary?
A, o to chodzi, dobra.
No, ekran.
Ja trochę nie ogarniam.
Nie no, ogarniasz.
Mm, Minecraft... Nie no, mało ogarniam, bo dopiero uczę się z komputerem na tym.
Nie, no dobrze.
A ja mam pytanie.
No.
A, a czy twierdzisz, że Kubalonka to debil?
Ej, czemu tak od razu? No stary kazał mi się na łyso ogolić, nie?
Nie, nie, nie o to chodzi. Że po prostu o to chodzi, że on jest jakby takim dzieckiem, tak słychać go jak dziecko. Mnie też, ale dobra, nie.
No ale wiesz... No.
Dobra, wchodzę na pulpit.
Ka
Teraz, poczekaj, znów muszę ci udostępnić ekran.
no.
Jestem dziwny, ale dobra.
Nie no, ty ogarniasz, widzę, że jesteś ogarnięty. Ale czekaj.
Nie, no to poczekaj. Pulpit, pulpit.
No, no nie udostępniłeś komputer.
No, udostępniony.
No dobra, da, wpisz... Nie, dobra, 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 wpisz procent appdata procent.
A, komputer. Co?
Procent appdata procent. Nie! Musisz wpisać procent, a nie wpisać procent z tego. Procent kliknąć, shift. No.
Aha, dobra.
Ale nic, dobra, wiesz co, stary, niestety chyba muszę dać ci bana.
Yy... Nie, dobra, dobra, dobra.
Dobra, muszę dać ci...
A jak możemy się umówić, żeby nie dostał bana?
Sorry.
Co mam zrobić, aby już nie dostać bana, powiedz?
No nie wiem, może niech Zuzia powie, bo Zuzia kopie patykiem y, glinę, więc nie wiem, czy to jest normalne, czy...
Ja wyszłem akurat... Dobra, możemy się tak
nie wiem, co robić.
Co?
umówić. W Quafku możemy się tak umówić.
No.
Nie wiem. Mm, Na jakiś, nie wiem, inny serwer i możemy, możesz zobaczyć, że nie mam cheatów, jak coś. Mogę? Mo możesz mnie bez przerwy patrzeć, że nie mam cheatów bez przerwy.
Dobra, jak moi widzowie wbiją dwa tysiące łapek w górę, to sprawdzimy, czy...
Ty nagrywasz film?
No, a, mo a mogę nagrywać, czy nie?
A ty nagrywasz odcinek? No dobra.
No dobra, czyli jak moi widzowie wbiją dwa tysiące łapek w górę, to wtedy pogadamy, dobra? No, po pogadamy.
Ale jak? Że o co chodzi, o czym? A, o banie, dobra.
Dobra, trzymaj się. W takim razie, niestety, ale ba banuję cię, ale spokojnie, może się zobaczymy.
Quafku, a ty ile grasz? A ile grasz? A na ile? Powiedz na ile, bo ja, bo ja lubię ten serwer.
No dobra.
A co ja...
No to nie zbanuję, dobra, to nie banuję, dobra.
Po, no powiedz.
No to jutro do ciebie zadzwonię, dobra, dobra.
Ale powiedz na ile chcesz zbanować, bo